W Barcelonie wrze, a my, kibice, z niedowierzaniem patrzymy na to, co dzieje się z pozycją bramkarzy. Jeszcze niedawno Marc-Andre ter Stegen był niekwestionowanym liderem, a dziś jego przyszłość zawisła na włosku. Na Camp Nou trwa bezprecedensowa walka o miejsce między słupkami, a każda godzina przynosi nowe rewelacje. Czy kapitan ustąpi miejsca młodości? I co na to Wojciech Szczęsny? Trudno się połapać w tym, co obecnie dzieje się w Barcelonie, jeśli chodzi o sytuację jej bramkarzy. Według doniesień lokalnych mediów Duma Katalonii znalazła się w swoistym konflikcie interesów z obecnym kapitanem zespołu. Marc-Andre ter Stegen ma być wręcz wypychany z klubu, ponieważ jego wizja przyszłości znacząco odbiega od strategii władz klubu. Katalońskie media nie mają wątpliwości. Joan Garcia z RCD Espanyol już dogadał się z Barceloną i niebawem zostanie oficjalnie zaprezentowany jako nowy nabytek. Młody Hiszpan stawia jednak jeden jasny warunek: chce być numerem 1. To spora karta przetargowa, bo zainteresowanie jego osobą wyrażały też inne topowe kluby z Europy. I właśnie ta deklaracja wchodzi w kolizję z interesem ter Stegena, który jako kapitan drużyny również chce mieć zapewnione miejsce w podstawowej jedenastce. Niemiec miał nawet postawić ultimatum, jeśli nie otrzyma gwarancji gry, odejdzie. Wszystko po to, by nie stracić miejsca w reprezentacji Niemiec przed mundialem w 2026 roku. Podczas zgrupowania kadry ter Stegen został zapytany o tę sytuację i odpowiedział w sposób, który odbił się szerokim echem. Z tego, co mi wiadomo, w przyszłym sezonie w Barcelonie będziemy ja i Inaki Pena. Stwierdził bez cienia wahania. Jego słowa zabrzmiały jak policzek dla Wojciecha Szczęsnego, który nadal ma ważny kontrakt z klubem i według lokalnej prasy już zdecydował o jego przedłużeniu przynajmniej o rok. Polak nie skomentował wypowiedzi Niemca. Zachował spokój, co tylko utwierdziło fanów w przekonaniu, że jest bardziej lojalnym i wdzięcznym zawodnikiem dla Barcelony. Zdaniem dziennikarzy, Szczęsny bez problemu zaakceptuje rolę rezerwowego dla Joana Garci w przeciwieństwie do ter Stegena, który otwarcie sprzeciwia się takiej roli. Dla Niemca wszystko wskazuje na to, że czas w Barcelonie powoli się kończy, mimo że jego kontrakt obowiązuje aż do 2028 roku. Na domiar złego, Joan Garcia znalazł się w konflikcie nie tylko z ter Stegenem, ale również ze swoim obecnym klubem, RCD Espanyol, który wręcz błagał go, by nie przechodził do odwiecznego rywala zza miedzy. Sam zawodnik przyznał, że łączy go silna więź z Los Pericos, ale mimo to uznał, że transfer do Barcelony to najlepszy krok w jego karierze. Decyzję miał już przekazać swojej rodzinie. Wraz z każdą godziną sytuacja ter Stegena komplikuje się coraz bardziej. Media nieustannie donoszą o nieuchronnym transferze Joana Garci, a jeśli do niego dojdzie, trudno sobie wyobrazić, by Niemiec zgodził się na rolę zmiennika.
Jego interesy stoją w sprzeczności z planami klubu, co oznacza, że czeka nas jeszcze wiele zwrotów akcji. To nie pierwszy raz, gdy Ter Stegen sięga po kontrowersyjne środki. W 2016 roku, będąc jeszcze młodym bramkarzem, wymusił sprzedaż Claudio Bravo, by przejąć rolę numeru 1. Teraz jednak jego pozycja nie jest już tak silna, a scenariusz sabotażu może zakończyć się dla niego fatalnie i definitywnie zamknąć drzwi do pierwszego składu.